To opowieść o krainie, w której ludzie noszą złote maski. Uważają, żeby nie wpaść w ruchome piaski. Jak te chujowe laski, brudaski, co za parę groszy polerują kaski. Inni nie tolerują łaski, młodzi okupują ławki, mają ostre zabawki. Opierdalają dawki, biegają jak husky, łysi jaski, noszą w uszach plastik. Pijane matki biją bobaski, kłamliwe skurwysyny w T V słyszą oklaski. Nikogo to nie dziwi, synu, bo to dla kaski. Nie mogą na to patrzeć, więc zakładają maski. Mówią master, chłopak ma skill, bombastic, ma hajs i ma szesnastki. Co? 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 I ciągle hajsu szuka, bo pierdolona bieda może do drzwi zapukać. Aha. Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Jestem wesoły Piotrek, zalatany ziomek, w drodze potomek, a gdzie jest kurwa mój domek? Wstaję rano, jem pięć kromek, wiesz jak Mahomet, spadam jak deszcz komet, gonię ten brzdęk monet.
Pięć kromek. Jak co?
Choć nie jest łatwo, różnie bywa z tą cywilizacją. Dla wielu zgasło dawno nadziei światło, a miejskie bagno, choć wyschło, to dalej wciąga.
Co?
Pogoń zaprząta umysły, tak to wygląda. Nie udawaj wielbłąda, to unikniesz wielkiego błęda. Góral się nie pęta, bo nie przybłęda. Chociaż się błąkał na błędach, uczył i szwendał, to się nie sprzedał i z gównem się nie jebał. Rycerze Jedi kontra ciemna strona mocy. My robimy te manewry po nocy i ty rób swoje, brat. Rób hajs, ale pokaż swą prawdziwą twarz, jak ją masz. Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Rytm, co budzi ludzi, to nie dla dzieci, ludzi, ludzi, z nieba nie leci, to kumpli skłóci, to los człowieczy, a później wróci i nie zaprzeczy, że każdy chce mieć, nie chcieć. Każdy chce jeść co chce, a nie żreć jak cieć. Co popadnie, jeden na dnie kradnie w bagnie, inny przy balantajnie leży w wannie. Jest fajnie, czy jest chujowo? Rusz głową, ja żyję rapowo, stuprocentowo.
Tak.
Tłuste słowo rzucam i nie na wiatr, wyrwij murom zęby krat i połam bat. Mają dziwną rozkminę, twórcy Filipinek. Chuj, pierdolę ich w dupę, muszę utrzymać rodzinę. Mówią rap umarł, mówią rap zszedł na psy. Robię dobrą minę do własnej gry, a ty? Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Rób hajs, rób hajs, rób hajs stale, rób hajs dalej i nie oszalej. Rób hajs, rób hajs i nie pierdol, niech nie będzie ci kurwa wszystko jedno. Rób hajs, rób hajs.
Rób hajs, rób hajs. Rób hajs, rób hajs. Rób hajs, rób hajs. Rób hajs.
Money, money. Money, money. Money, money. Money, money.